trzydziestego pierwszego października, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wczoraj na blogu mieliśmy kamizelkę Bolesława Prusa. Dziś porozmawiamy o lalce. Lalka. Utwór pozytywistyczny, pierwsze jej wydanie miało miejsce w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Słuchajcie, jeśli chodzi o lalkę, to na pewno pozytywizm, na pewno podejście stricte w poszukiwaniu pracy, na pewno podejście um, surrealistyczne, na pewno podejście w oparciu o cele, o realizację planów, na pewno podejście przedsiębiorcze, no i jeszcze ten po, po, po wątek miłosny, który zaczerpnięty został jeszcze przenoszony z rodem z romantyzmu. Słuchajcie, jak się zaczyna Lalka. Lalka jest to powieść pisana yy, fikcyjnie. Lalka jest gatunkiem, Lalka jest gatunkiem fikcyjnym powieści. To nawet nie jest powieść, to jest fikcja literacka. Dlatego, że to jest mm, głębia autorska, głębia Bolesława Prusa, który chciał w ten sposób ukazać nową ideę pozytywistyczną. Jeśli chodzi o Lalkę i na pewno Bolesława Prusa. Lalka. Utwór na pewno interesujący, inspirujący. Utwór, który może zachęcać do miłości, ale takiej bardziej pozytywistycznej, takiej miłości, która jest przełożona na pracę. Utwór pozytywistyczny, który na pewno yy, kładzie nacisk na to, co działo się w pozytywizmie, na przykład ten przekrój pieniądza, ale też te manipulacje, które rzeczywiście jest w stronę parlamentu, zawirowania polityczne. Przypominam, że pozytywizm trwał już jakiś czas wcześniej, mniej więcej od tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku, od, ostatni, od, od końcowych dzieł Aleksandra Fredry, a Lalka Prusa została wydana w osiemset dziewięćdziesiątym, więc jakiś to kawałek czasu już ten pozytywizm nam trwa. Przypominam dla pokrótce, że jedną z innowatorek pozytywistycznych była Eliza Orzeszkowa, a Bolesław Prus na pewno zalicza się do niej również. Jeśli chodzi o treść lalki, myślę, że nie chodzi tutaj bardziej o to, żebym ja się zgłębiał, o to, żeby pokazywać treść lalki. Wiadomo, manipulacje Łęckiej, na pewno e, sytuacja z Wokulskim, który szaleńczo zakochuje się w Łęckiej, który jest w pewnym podejściu pracownikiem, który rzeczywiście oddaje się pracy, który jest osobą inteligentną, co też jest jakby prądem pozytywistycznym, ponieważ Wokulski w danym momencie zaczyna przewidywać ruchy Łęckiej, co też jest na pewno atutem pozytywistów. Na pewno jeśli chodzi o y, lalkę y, w ujęciu, y, ujęciu w ujęciu po, po pozostałej części książki. Słuchajcie, lalka, jest, jest taki moment, kiedy to w pociągu Starski i Łęcka próbują ze sobą wejść w bliższą relację, próbują romansować za plecami Wokulskiego i rzeczywiście to jest taki wątek przewodni lalki, kiedy to Wokulski, ucząc się w ten sposób języka angielskiego, czyli arystokrat, arystokrat, jeden arystokratki Łęckiej język przewodni, i wtedy Wokulski generalnie bierze i uczy się tej, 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 te, tego języka, wychodzi na, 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 naprzeciw, no, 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 poznaje nowy, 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 nowy okrąg y, możliwości, które daje język, i w ten sposób demaskuje właśnie, właśnie galopy Łęckiej i, i chęć uzyskiwania większej manipulacji, większych finansów Wokulskiego, przez co nie wiąże się z, z Łęcką. Łęcka dalej jest uznawana jako femme fatale, kobieta zła, kobieta upadła, a, a lalka staje się fikcyjnym przedmiotem ich miłości. Jeśli chodzi o pozytywizm, na pewno epoka nastawiona na rozbicie parlamentarne, na pewno epoka nastawiona na ustrój demokratyczny, który jest w rozsypce, na pewno epoka, która już odbiega od tych leśnych mogił, od tego irracjonalizmu, bardziej stawia na taką metaforę ludzkiej, ludzkiej pracy, człowieka pracy, człowieka kapitalistycznego. No cóż, ja z mojej strony to tyle. To krótkie pięć minut poradnika. Dla, dla wszystkich zainteresowanych jest tych filmów więcej. Wczoraj kamizelka, dzisiaj lalka, krótki rzeczowy poradnik. Zachęcam do oglądania mojego bloga i do usłyszenia następnym razem. A następnym razem spróbuję przygotować dla Was nad Niemnem Elizy Orzeszkowej. Dzięki serdeczne. Heja.